Wow! Super! Wygraliśmy! Jest sukces.
Gran éxito.
Guys, stop, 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 stop. Too much excitement. Za dużo podniesienia.
Gran éxito.
Sim, zajebiście poszło. Yes, zajebiście. I got present for you. Everybody kabanoszki.
Everybody kabanowski?
Everybody kabanoszki. Kabanoszki for you. Kabanoszki for you. Kabanoszki for you. Szczęsny. Kabanoszki for you and one wagonik of cudzeszy. <laughs> For you, Szczęsny, my hero.
Spoko, dziadzio.
Dobrze było. Wszystko nam dziś wychodziło. Taktyka, obrona. Nawet sędzia nam dziś sprzyjał.
Dziwisz się? On z Izraela był.
Gran éxito.
Panowie, gratulacje! Wygrać z nimi to zawsze cieszy. Niemcy w kryzysie, są w przebudowie.
Niemcy skończyli się w 45. No co, te prawdziwe
Panowie, normalnie za ten mecz to należą wam się premie. Ile?
Patego. O, betoniarek już podbija.
Ale, jak dobrze wiecie, w tym kraju to nie ja ustalam premię. Czy dzisiaj też ktoś będzie chodził w nocy nam po pokojach? Uspokój się.
Ktoś dzwonił?
Tak, Marek, idą po ciebie, pakuj się.
Nieśmieszne.
Szantusz?
Sim kolesia?
Ale ty jednak fachura jesteś.
Ke?
Jak jest fachura po ich niemu? Profesjonal. No dokładnie. Tak się dobiera profesjonali z Portugalii, a nie jakieś kocie gówno z Salernitany.
Prezes to jednak najlepiej wybiera selekcjonerów.
Salernitany? Brzmi jak jakaś choroba weneryczna. Panowie, chcę byście wiedzieli, że cały kraj jest dziś z was dumny.
Szczególnie prawa strona.
Marek, bez politykowania mi tu.
Gran éxito.
Panowie, jeszcze raz dziękuję za danie mi szansy.
A szansę to miałeś na gola w 13 minucie.
No miałem.
Ale nie strzeliłeś.
Nie strzeliłem.
Ty też miałeś szansę. No miałem. Ale nie strzeliłeś. Nie strzeliłem.
Arek nie może strzelać goli.
Czemu?
Tego nie było w taktyce.
A to Milik grał w tym meczu?
Chciałem podziękować i pożegnać.
Está bien, muchas gracias. Ahora, necesita descansar antes del partido contra Moldavia.
Sim, Mołdawia.
A selekcjoner cieszy się?
Cieszy się.
Nie widać.
Cieszy się inside me.
A może tak na zewnątrz?
No.
Czemu?
Jestem jednym z was. Od kilka miesięcy mieszkam w Polsce. Jestem już Polska. Cieszę się wewnętrznie.
Typowa polska cecha?
Ja cieszę się, że sąsiad dostał w pizdę.
Ha!
Aha, tak jest. My już nie przeszkadzamy. Marek, zawijamy się.
Gdzie?
Na wschód.
Już do Kiszynowa?
Na razie na Kiszone. Warszawa Wschód.
A to nie znam klubu.
Zobaczymy później, gdzie nas noc poprowadzi.
Panie selekcjonerze. Szym, miły Grzesio. Chyba o tym zapomnieliśmy. Szymsz? No o bohaterze spotkania. O mnie? Nie no, Wojtek Szczęsny. Yes, everybody good match zagrali. But Wojtek, Szczęsny, wybitny. Brawo dla Wojtka. Jest forma w ostatnich miesiącach.
Forma? Jest kim zapalić, to i forma jest. Dziadzia, idą.
Jesz, lecz go po papieroszek.
Betoniarek. It's jetzt.
Ja jeszcze posiedzę, poczekam na jakąś pochwałę albo na premię.